Hejka, moi kochani. Uff, nagrywam ten film, bo wiecie co? Chcę. I tak naprawdę nie wiem sama, co ze sobą zrobić i mówię, to jest ten dzień, dlaczego nie? Nawet wzięłam mikrofon, żeby wiecie, w razie czego szumy, nie szumy tutaj nam nie przeszkadzały. No po prostu tak sobie działam powoli, ale co chcę po pierwsze powiedzieć. Dziękuję Wam z całego, z całego serducha za odbiór najnowszego filmu, który wstawiłam no, kilka dni temu na kanał. Dzisiaj dokładnie u mnie jest piętnastego września, jest poniedziałek, więc już dwa tygodnie jestem w domu, dochodzę do siebie, już czuję się naprawdę dobrze. Wiecie, jak to jest w domu. Dom to jest dom. I, i co? Witam wszystkie nowe osoby, które tutaj przyszły na ten kanał. Rozgośćcie się. Tak pokrótce się przedstawię. Jestem Karolina, od dziewięciu lat mieszkam na przedmieściach Chicago. Mam męża, nie mam zwierzaków, nie mam dzieci. No i tyle. W skrócie, po prostu w skrócie. Zapraszam Was do oglądania filmów, które są na moim kanale. Ja prowadzę taki, wiecie, kanał, no, życie po prostu Polki w U S A, zwykłe, codzienne sprawy, załatwianie, ogarnianie, yy, gotowanie, wyjazdy, no tak w skrócie po prostu. I yy, co mogę Wam jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, tak stwierdziłam, że chcę tutaj przyjść z takimi ogłoszeniami parafialnymi i również zapytać Was, jeśli mielibyście jakiekolwiek do mnie pytania, to piszcie, postaram się nagrać Q and A, bo mówię, to jak Wy zareagowaliście na ten film dało mi takiego kopa, takiego powera. Chciałam już ten film wstawić wcześniej, no ale wiecie, nie udało się. A teraz naprawdę nabrałam takiej siły, energii do działania, do życia, do walki, do mm, spełniania swoich marzeń, do nieodkładania różnych rzeczy na później, bo jak wiecie, ostatnie tygodnie, no dzieje się bardzo dużo i złego, i dobrego na całym świecie. U wielu osób, nawet u moich najbliższych, choroby, no, no dzieje się niedobrze i mam nadzieję, że już teraz zacznie się dziać coraz lepiej, naprawdę. Ja czuję się już naprawdę dobrze. Niebawem pojawią się filmy, wiecie, pojawią się filmy odnośnie tego, na co jestem chora, jak sobie z tym radzę. Myślę, że te filmy będą mogły pomóc innym ludziom, którzy zmagają się z podobnymi, mm, wiecie, chorobami. Ja nikogo do siebie tutaj nie porównuję, bo u każdego to może wyglądać zupełnie inaczej. U mnie również to wyglądało inaczej. Co więcej, opowiem Wam po prostu, jak magicznie schudłam. Nie, myślałam, że dziesięć, ale to było osiem kilo w No około jedenaście dni, tak <laughs> więc teraz oby wagę utrzymać, nie? No śmiechem, żartem, no ale sami wiecie, jak to jest w szpitalu. Przyszedł mi też rachunek ogólnie, jakby to wyglądało, więc takie filmy się pojawią, ale najpierw chcę też Wam tutaj powiedzieć, że mm, chciałabym powstawiać filmy z naszych wakacji. I co Wy na to, moi kochani? Co Wy na to, żebym teraz, po tym właśnie filmie takim, no wiecie, jak Wam tutaj opowiadam dzisiaj, wybaczcie, napiję się trochę, bo aż mi w gardle zaschło. To jest woda z sokiem jabłkowym, na którą mam teraz totalną obsesję, więc piję cały czas. No i e, dajcie mi znać, co myślicie, jakbym tutaj wstawiła wakacje. W ogóle już zaczęłam się źle czuć przed tymi wakacjami. Jak już byliśmy w San Francisco. Nie wiem, może tutaj wstawię też w San Francisco jakiś vlog. Mam bardzo dużo filmów nagranych, a potem wróciliśmy, potem już było pakowanie na już ten dłuższy taki urlop, że tak powiem. I no i tak, i wtedy już się zaczęło, więc dajcie mi znać, co myślicie. Byłoby sporo filmów właśnie w tym temacie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy to jest zły pomysł, czy no nie wiem, czy o tej chorobie teraz się skupić, nagrywać. Dajcie mi znać, dajcie mi, kochani, znać, co Wy na ten temat myślicie, jak to odbieracie, jak to u Was wygląda. Mam nadzieję, że u Was zdrówko jest no, pod kontrolą, że przygotowujecie się jakoś na jesień, że dajecie radę. Bardzo, bardzo zachęcam do używania, stosowania kwasów omega trzy. Są bardzo dobre na odporność. Poza tym zakwas z buraka, poza tym kimchi na przykład, kapusta kiszona, probiotyki, miód, cytryna, imbir, jakieś takie szaty, kurkuma. Bardzo Was zachęcam. Naprawdę bądźcie, kochani, zdrowi. I co więcej, siedzę tutaj sobie pod kocykiem, popijam, jem, dzień w dzień jem to samo. Mam ogromną ochotę na łososia wędzonego, którego no pochłaniam w ilościach ogromnych, więc chyba mój organizm potrzebuje omegi trzy i właśnie soli. Mm, no i co, rosół, rosół też cały czas u nas jest, kurczak, no i, i tak ziemniaczki, no i tak, tak sobie jemy. W weekend e, pojechaliśmy na plażę. Tak czułam taką wdzięczność ogromną, jak byliśmy tu. Jakieś mam, tam może powstawiam przebitki, bo zrobiłam kilka dosłownie, więc
Like
Nie nagrywałam wcale dużo. Przez te dwa tygodnie bardziej działałam na Instagramie, bo ogólnie cierpię teraz na taką bezsenność przez leki, więc wiecie, śpię takie dwie trzy godziny i to jest wystarczające. Potem sobie w ciągu dnia robię drzemkę. I, i tak, i działam, więc też zapraszam Was na mojego Instagrama. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. E, jeśli macie ochotę, tam wszystko na bieżąco pokazuję, co jem, jak to wygląda, jak tam moje to życie mija, polecajki różnorodne ze Stanów, dużo o diecie bezglutenowej, bo będę ją też wprowadzać, chociaż jeszcze nie wiem, bo mam zrobić testy na nietolerancje pokarmowe, więc to zobaczymy. A tak co? Jakie plany na ten tydzień? Lekarze, dentystę mam, ee, no różne takie spotkania, wiecie, zdrowotne, że tak powiem. Ogarnianie domu. Chciałabym sobie, wiecie, jak zrzuciłam wagę, to trochę szafę muszę przemaglować. I tak, i tak, kochani, tak to u mnie wygląda, taki update, wiecie, na bieżąco wstawię ten filmik jutro. No bo, no bo czuję, czuję ogromną wdzięczność. Dziękuję Wam wszystkim za te cudowne komentarze. Będę dzisiaj odpisywać na wszystkie, tak jak Wam y, napisałam, że chcę odpisać na wszystkie, chcę Wam podziękować, chcę Wam również życzyć zdrówka, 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 bo no bez zdrowia nie ma nic. Bez zdrowia nie ma nic, żadne pieniądze nie kupią zdrowia. Choćbyście co robili, jak nie macie zdrowia, to dlatego ja teraz bardzo swoje życie przewartościowałam yy, i chcę robić to, co ja chcę, a nie to, co ktoś by mi narzucał, albo nie rób tego, nie rób tamtego. Wiecie, jestem dorosła, więc po prostu chcę postawić na siebie i Wam też to proponuję. Nie odkładajcie, nie odkładajcie nic na później, że o za pięć lat, za dziesięć, za piętnaście, bo ten czas nigdy może nie nastąpić. Czego oczywiście Wam nie życzę. Życzę Wam, żebyście, żeby to nastąpiło, ale, ale nigdy nie wiemy, jak to będzie, więc wiecie, jak jest taki, taki boom w Waszym życiu, taka choroba, czy coś takiego się wydarzy, to potem człowiek tak zaczyna głębiej myśleć, zastanawiać się, analizować po co, co i jak, dlaczego i, i, i tak, i tak. No i u mnie jest to samo, więc tak to jest, kochani. Więc jeszcze raz dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jestem przeogromnie wdzięczna. Te komentarze po prostu działają jak taka, mm, taka, no nie wiem, taki dają dobry vibe. Cieszę się, że Was mam. Cieszę się, że jesteście. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, że będziecie mi towarzyszyć tutaj w tej YouTube'owej przygodzie.
I co? Jeszcze raz, jak macie jakieś pytania, piszcie, nagramy Q and A i dajcie mi znać, co myślicie o takich filmach właśnie z naszego wyjazdu. One byłyby z lipca, bo ten wyjazd był od dwudziestego lipca do dwudziestego sierpnia, więc no, to by były takie, wiecie, troszkę filmy do tyłu, ale mam materiał i nie chciałabym po prostu, żeby się, wiecie, zmarnował, więc dlaczego nie? Więc taki oto film powitalny dla wszystkich nowych moich kochanych obserwatorów, taki dziękczynny też, no i tak, i informacyjny, po prostu i informacyjny, więc dziękuję Wam, kochani, że jesteście, że subskrybujecie, komentujecie, zostawiacie łapeczki, zostawiajcie, jeśli Wam się podobało, jeśli się Wam nie podobało, zostawiajcie w dół, bo no, każda łapka się liczy, jak to mówią. I tak, ja lecę zaraz gotować rosół znowu, no rosół na okrągło, więc mam rzeczy, no i potem mam jeszcze lekarza właśnie. I, i tak, i jeszcze chciałam Wam polecić, poczekajcie, pójdę, bo też chcę zrobić ten film bez cięć, ale sekundka. Dobrze jestem, słuchajcie, ta książka. To jest książka Złoto. Ja mam akurat w języku angielskim Let Them Theory, a po polsku nazywa się Pozwól im, tak mi się wydaje. Teraz jest na nią wielkie boom, szał. Ja chyba zapłaciłam jakoś na Amazonie około piętnastu dolarów, ale ją się tak lekko, cudownie czyta. Jak skończę, to będę mogła Wam, wiecie, więcej powiedzieć, jeśli będziecie mieli ochotę. Ale to jest no tak wspaniała książka. Po-, mogę Wam pokazać też tak z tyłu, tu akurat jest napisane, że trzydzieści dolarów kosztowała, ale na Amazonie piętnaście. Możecie sobie zapauzować, przetłumaczyć. Nie chcę, wiecie, tutaj Wam opowiadać, czytać. Cudowna. Motywuje, otwiera oczy i jej główny cel jest na to, żeby pozwolić innym robić to, co oni chcą. Tak naprawdę. W takim jednym zdaniu. No, jak żyć lepiej po prostu w tych ciężkich czasach, bo ja myślę, że przyszło nam żyć teraz w bardzo ciężkich czasach. Ja nie narzekam, bo jestem naprawdę bardzo daleka od narzekania. Ja dziękuję Bogu, że żyję, że mam tą szansę, żeby żyć i, i tak. Więc bardzo Wam serdecznie polecam tą książkę. I, i kończymy, kochani, kończymy. Dziękuję Wam jeszcze raz, że jesteście. Trzymajcie się cieplutko, bądźcie zdrowi i szczęśliwi. Do następnego. Bye, bye.